A więc tak, tutaj zakończyliśmy ostatnio naszą przygodę, więc yy, ostatnim razem yy, podłączyliśmy nasz teleporter do Egg Corridoru i właśnie sprawdzimy, co tam się znajduje. Aha, czyli jeszcze raz muszę yy, to przeczytać, bo nie zapisałem po przeczytaniu tej wiadomości, więc o, wybieramy Egg Corridor, tak, i ruszamy w nieznany, tam gdzie prowadzi nas Kazuma. Mamy tutaj bardzo fajnego słonika i na górze mamy robota, z którym porozmawiamy. Mhm. Czyli musimy po prostu uważać na to, co jest, co kryje się tam na dole. I tak, i na tych słonikach, po tych słonikach możemy sobie tak jakby trochę skakać, nie możemy na nich całkowicie usiąść. I tak, przepraszam, przyzwyczajenie ze spelunki, że i X-em, Xboxowym yy, atakuje, a tutaj zmieniam akurat broń. X-em i Y zmienia się broń, yy, A się skacze, a B się strzela. Więc ja jeszcze przez jakiś czas będę się bylił, mylił, będziecie musieli mi to po prostu wybaczyć. I nawet jak uderzymy słonika, to słoniki nas nie zaatakują, no chyba że nas dotkną. Tak? Nie jestem pewien. O! Nie lubię tych skaczących potworków. Dobra. Zostawiam sobie życie na później. I tak, ostatni poziom naszego y, Pol Polar Stara, tak? Tak, Polar Stara. W ogóle tutaj zobaczcie, jaka już dłuższy etap, o wiele. No, najsilniejszy poziom tej oto broni, jak można się domyślić. I to, że mamy max, to nam nic nie daje, to po prostu jest zapas na wypadek, gdybyśmy już raz oberwali, czy tam parę razy. I tak, jeżeli mielibyśmy parę broni, to exp y, przechodzi tylko na broń, którą, którą aktualnie trzymamy. I to możliwe jest trochę irytujące, ale w, w przypadku, gdy mamy, no, mamy Nemezisa, to jest y, dobre, więc... I tak, i tutaj mamy jakiegoś króliczka w niebieskim sweterku i wielkiego... Znaczy to są mimigi, ale już. Y, I wielkiego... Y, o, ra, ra, wielkiego mimigę, któremu coś się stało. No. No, wyszłaś z kuchni. Nie, przepraszam. Nie, nie powinienem takich żartów używać. No ale tak, ten... Ten króliczek za dużo sobie pozwolił i dostał swoją karę, no i chyba przydałoby się, żebyśmy go uratowali. Aktualnie tutaj przy nas jest punkt zapisu, więc i tak. Człowiek, któremu świecą się oczy, jak nas widzi. Zobaczcie, hop, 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 hop. Możemy z nim porozmawiać. Hey, this is highly unusual. Mm.
To można powiedzieć, że to jest taki człowiek z... Nie wiem. On po prostu wyprzedza trochę fakty. Jeżeli już się grało w tą grę tak jak, jak ja, tak jak ja, to można zrozumieć, o co mu chodzi. Jak na razie... No, wy nie wiecie, jeżeli nie graliście w tą grę. No i tak, przechodzimy dalej. O Jezu. I tak, już tutaj zaczynają się wschody, w których y, obrywamy już za dwa punkty. I jeżeli oberwiemy, to nasze życie już... Znaczy, exp zaczyna wypadać. Znaczy, exp zawsze wypadał, ale akurat to chyba nie oberwałem ani razu. Nie jestem pewien. Tutaj coś było, czy mi się zdaje? Tak, tutaj coś było. Tutaj trochę za wcześnie tu poszedłem, ale już nie powinienem w sumie. Ale tutaj w jajku okazuje się, że jest ukryte przejście. Dostajemy I D card. No tak, musimy pozbyć się tych much. Łup. Nie korzystałem aż tak często z wyrzutni rakiet, więc też nie mogę powiedzieć, że jakoś strasznie będę za nią tęsknił. O, i tutaj jest trochę bardziej mocarny potwór. I teraz wystarczy, że zbierzemy chyba pojedyncze serduszko, to nam odnawia chyba za dziesięć, nie jestem pewien. I nasz punkt zapisu. I tak. Yy, tutaj sobie zapiszemy. I tutaj komputer. Yy, nie można podejść do pewnego pokoju, nie przeczytałem nazwy, yy, ponieważ jest tarcza obronna i gdzieś powinien być do tego wyłącznik. I tak, wychodząc widzimy, że komputery się podświetlają, więc nawet dla samej przyjemności po prostu chodzimy sobie, o, włączamy i widzimy w pewnym momencie, że dwa komputery mają e, czerwony ekran i są w błędy w poszczególnych jajkach. I tak, e, jajko numer sześć, w którym już właśnie byliśmy, e, ja naprawdę nie pamiętałem, że to było jajko numer sześć, po prostu poszedłem, bo miałem <laughs> blisko. Bo jak to mówią, poszłem, bo miałem blisko. Po prostu zapomniałem, że to tam jest i zdawało mi się, że tam nic nie ma. Ale jednak się okazało, że jest, więc trochę wyprzedziłem fakty. I w jajku numer jeden też coś się znajduje, więc musimy iść i to sprawdzić. Pokonując więcej sekwencji platformowych oraz usuwając robaki. O Jezu, no dobra. No pierwsze etapy nie są aż takie złe.
Gorzej będzie w buszlance, kiedy już naprawdę etap z buszlancami przechodzę dziesiąty raz i to mnie nawet już nudzi. W tym bardziej problem polega. O, dobra. Zbieram expa, bo też jest jakiś achievement za to. Za zebranie ileś tam pierdyliard expa. I idziemy do jajka numer jeden. Jezus Maria, numer jeden, prawie wpadłem. I jest tu komputer, w którym wsadzamy właśnie I D kartę i dowiadujemy się, że tarcza została zdjęta. Tarcza szmata. Tak, chciałbym teraz trochę życia. Ale tak, nieśmieszne żarty, ja nie mam życia. Oho, ho! O, właśnie. Czasami możemy trafić jak na przykład na... Kurwa mać. Przepraszam, pierwsza śmierć. Oto, panie i panowie, pierwsza śmierć. Tam było uk- ukryty przedmiot, tak jak w Mario, po prostu jest niewidoczny. Te bloczki jak były. W pierwszym etapie na przykład z tym ukrytym życiem. Hmm. Musimy parę razy strzelić i wtedy yy, ten przedmiot nam się ujawnia. On był tutaj. O, wydaje się taki śmieszny dźwięk, taki bim, bim, bim. O. I zbierzemy tak profilaktycznie. Czy tarcza została zdjęta? Chciałbym, żeby była w sumie. Bo nie chcę już mi się na dół schodzić. Shit. Nie będę ryzykował teraz schodząc. Teraz. Więc idziemy do jajka numer jeden. Wkładamy kartę. Wychodzimy. I dobra, tarcza została zdjęta. Teraz jak najszybciej staramy się... O! Tak się zastanawiam tylko, po co ja tam wcześniej wracałem. Chyba po życie, no nieważne. I tak. Tutaj spotykamy o, yy, naszego przerośniętego króliczka, który nam mówi, bełkocze sobie pod nosem, że yy, testy na jajkach są ważne, bardzo ważne i nikomu nie pozwoli się do nich zbliżyć. O, o, o! Aha, no. I tu zaczynają się schody, nie mogę ani razu oberwać. O mój Boże. I tak. E, właśnie Cave Story. Kiedy zapis mamy... O, nieprzyjemny lag. Bardzo. Kiedy zapisy mamy... No niezbyt często. A to się nie chwali. No a nasze życie.
I idziemy w górę ponownie po raz trzeci otworzyć nasze jajko. Znaczy otworzyć naszą tarczę. Hop, hop. I dobra, i teraz już w sumie grawr. Po prostu trzeba go, w niego strzelać. Nic wielkiego. No. Oprócz tego, że czasami może wypuścić coś z buzi, z mordy. Uuu. Zdychaj! Dobrze. O. Okazuje się, że on był tak samo mały jak wszyscy i dowiadujemy się, że ma na imię Igor. Niestety z jego zwłokami nie możemy już nic zrobić. Więc po prostu... Aha, nie możemy pójść do punktu zapisu, więc otwieramy drugie drzwi, w którym znajduje się jajko numero nul. Hmm. Uratowaliśmy ją, czy nie? A tak. O, no to typowa tsundere. Hmm. No, jest trochę pyskato. Jakby nie patrzeć. Hmm. Aha, czy nie m... Mhm. Do ho, ho, ho. Potrzebujemy jakiegoś hasła, które zna... Znaczy, przy które przedostałby się brat tego małego chomiczka. <laughs> Chomiczka. Króliczka. O, nasze drzwi są otwarte. Więc musimy wrócić spokojnie do naszej bazy. I tak, zapisujemy, bo nie chcę przechodzić przez to po raz kolejny. I droga powrotna jest dokładnie taka sama, nie zmienia się. W przeciwieństwie do paru gier, które kiedyś dane mi było pograć. O, zostawcie mnie. Yy, wejdź tu. Zapiszemy na wszelki wypadek. No właśnie, tu jest łóżko. I czerwone kwiaty. Znowu motyw czerwonych kwiatów się pojawił. Och, goddammit. O!
Ups. Delikatnie. Okej. Okay. No. Byłem bardzo nieostrożny. Już dawno w sumie nie grałem w Cave Story, więc ten skill, którego właściwie nie mam... O, teraz dostałem życie. Ten skill, którego właściwie nie mam, to mógł mi zmniejszyć się lub całkowicie zniknąć. No scope. I zabijemy to dziadostwo, które lata nam na ogonie. I zapis. I wchodzimy. Wiele mi wejść do różnych pomieszczeń, tak na przykład tu na górze, na hardzie nie ma sensu, ponieważ tam powinny być kontenery z życiem, a, a jako że ja jestem bardzo mięski, to gram na hardzie. No, no cóż, no świetne. No ale przynajmniej mamy życie. Drugie życie, trzecie życie. Świetne. Ten robot nic nam ciekawego nie powie, więc po prostu wracamy naszym teleportem. O, i tutaj wiemy, że to jest Sue. Może ona już wcześniej przedstawiała się jako Sue, nie mam pojęcia zupełnie. Czyli tak naprawdę ten jej brat jest uwięziony. Yy, właśnie tutaj. Hmm. Mhm. Tutaj się dowiadujemy, że ich matka jest razem z... Znaczy nie ma jej z, ani z nim, ani z nią. Jest z doktorem i planują uciec z tej wyspy. I że Kazuma znajduje się w Bushlandsach. No i nikt mu nie przyniesie żadnego jedzenia.
Według Kinga Sue powinna ponosić odpowiedzialność za to, że Toroko zniknęła w zamian za nią. Więc na razie zostawimy tego kolesia w brylach. I o, welcome back. No tak, to przed chwilą widzieliśmy. Aha, czyli oni po prostu chcą ją e, zamienić. No dobra, o, no widać, jak bardzo Sue jest lubiana. Hmm. W tej wiosce. Hmm. Znaczy King mówiąc, że nie jest jednym z nich, ona po prostu nie jest Mimigą, ona jest człowiekiem. Na hardzie my chyba też jesteśmy człowiekiem, nie wiem. Nie jestem pewien. Hmm. I oczywiście my zostajemy wysłani na misję pacyfistyczno-pacyfistyczne. I musimy my oczywiście to załatwić i uratować Kazumę. I to jest etap, który ciężko, naprawdę ciężko przechodzić mi już dziesiąty raz. To po prostu męczące. Ah, welcome to the Bushlands. I tak, najpierw ten człowiek, który przepowiada przyszłość. Hmm. Aha. Czyli mamy uważać na wielkie niebieskie y, cosie. Cześć. Y. A, czyli Santa nam się przedstawił i powiedział, że zgubił klucz do własnego mieszkania. Gratulacje. I tutaj musimy właśnie uważać. Ach, goddammit. Dobra, zapisałem na całe szczęście. Tylko znowu to trzeba będzie... Jezu, nie, nie, koridor. Mm, do Bushlandsów poproszę. Dobra. Hello Santa. O, znak zapytania nam się nad głową został.
Tak, i wszyscy, dosłownie wszyscy chcą nas tu zgnieść, więc... I teraz te małe gluty nauczyły się latać, więc jest ciężko. A te y, wielkie gluty są y, tankowate. I to jest smutne trochę. Ale na szczęście dostaniemy broń, która nam się przyda. Dobra, umieraj. Exp. I klucz. Santa's Key. Santa's Key, hehe, że w sensie narty. Dobra, nieważne. No więc oddajemy mu klucz. Sobie wesoło tupta do domu. I wchodzimy do jego domu. Tak jak nas zaprosił. I przy okazji sobie jeszcze zapiszę. Szlak, zapomniałem o czymś. I tak, tutaj mamy danger. This trap is instant death. Po prostu nie możemy na nie, na te kolce spadać. I dostaliśmy broń, Fireball. Tak. Broń prezentuje się tak na pierwszym levelu. Tak jakby działa z grawitacją w przeciwieństwie do Polar Stara, który leci prosto. I to możemy sobie opuszczać. Takie małe saniki. Zapiszemy grę. Ta broń także nie wymaga amunicji, tak samo jak nasz Polar Star. I właśnie spadłem w dół, świetnie. I tak, inaczej, nieważne z jakiej broni zabije się przeciwnika, ważne z jakiej podnosi się exp, czyli nawet jeżeli bym zabijał... Kurwa, jeżeli zabijałbym Polar Starem, a podnosił exp po prostu Fireballem, to nic by się nie stało. Znaczy, I mean, dostawałbym expa na yy, Fireballu. Tylko że mając Fireballa puszczamy tylko dwa naraz. Tutaj, jeżeli do, właśnie mam na trzecim levelu, oczywiście broń, yy, to, jest, to wszystko jest silniejsze i my możemy wypuszczać więcej naraz. O, i teraz dostajemy niebieskie saniki. Yy, I one są o wiele silniejsze. Aha, bo nie, dobra, to jednak dobrze zrobiłem wszystko, by jeszcze on się tutaj nie pojawił. O. I tutaj właśnie dobry na buszlancach jest, ponieważ możemy biegać pod górkę, z górki yy, i ten atak będzie się dostosowywał do przeciwników leżących na podłodze, leżących na ziemi. Mm, whatever.
No ale tutaj już spotykamy nasz pierwszy trap. Ach, szlak. To nie jest zmiana broni. I tak, tutaj jakoś można było... O, najpierw... Nie, to nie tak. A, już wiem jak. Dobra. Zapiszemy grę. Tak, zapiszemy. I tak, najpierw trzeba z nią pogadać. Yy, yy, nie. I tak, musimy podejść do ogniska. Bo Santa powiedział nam, że możemy przez nie przejść, jeżeli chcemy dostać się na dalszą część Bushlandsów. I wtedy ona, on, nie wiem jakiej to jest płci, do nas y, podchodzi i mówi, że potrzebujemy trochę y, jellyfish juice. Y, tak. I teraz pojawią nam się jellyfishe w Bushlandsach. I teraz się kładziemy spać, wtedy kiedy z nią pogadaliśmy już o ognisku. I wtedy ona śpi z nami. On, ono. I dostajemy szminkę Chaco. Nie jestem pewien, czy to jest dobrze, że to dostaliśmy, ale po prostu to zignorujemy i pójdziemy z powrotem. O! Tak właśnie prezentują się nasi nowi przeciwnicy. Oho. O, dobra. Nasz ogień ma już yy, te wszystkie latające bloby na strzała, więc możemy być spokojni. O Jezus Maria, oni się zawiesili o to. Hmm. O, Jezus Maria. Dobra. Teraz mu powinniśmy posprzątać tu. O, o, nieładnie, że mi się tak buguje. Nie podoba mi się to wcale, wcale. Dobra. I teraz tak. Yy, próbujemy strącić tego wielkiego yy, jellyfisha. Raz. O. On ma w sobie ten so... Kurczę, nie zdodżowałem. Shit. I jeszcze raz. Oj, coś chyba miejsce mi się zaczyna na dysku kończyć. Bo nieładnie mi tu przerywa. No. Otóż to, będę musiał sobie zrobić miejsce.
Jeszcze tutaj zrobimy porządek z tymi i... Dobra, i teraz. Teraz nie dotknąć się do niczego. Aha. Space Invaders! O. I właśnie dostajemy Treasure Chesta. Dla już naprawdę waszej i mojej wygody po prostu skrócę drogę przez mękę i zrobię coś, co powinni, powinniśmy tak naprawdę zrobić później, ale naprawdę na hardzie, masa faili i wszystkiego. Używamy Big Jellyfish Juice'a na ognisku w domu Santy i znajdujemy wungiel. Tradycyjny minecraftowy wungiel, który naprawdę nam się przyda. I myślę, że w tym momencie bardzo dobrze jest zakończyć yy, część drugą naszej gry na hardzie. Otóż to, więc ja się żegnam. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.